Cześć widzowie, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę <laughs> przechodzić Skeletal Shenanigans, a przynajmniej będę próbować, bo dla mnie to ani trochę nie jest łatwe. Więc no zaczynamy. Intro jest zarąbiste, mówię wam. No i jak widzicie, jest fajne intro. Nie wiem, czemu mi dopiero teraz zrobiło rekord, ale okej. Aha, bo to z tym intrem liczy, dobra. Bo słuchajcie, bo to intro to jest tylko takie jednorazowe, że jak się już zginie, to wtedy już nie ma tego intra. To intro też się liczy jako procenty na początku, więc teraz zrobiłem tam rekord. Dlatego, że po prostu zrobiłem to bez intra jakby. Więc to się tam liczyło jako dodatkowy rekord, więc... No i teraz już tam tego rekordu to nie zrobię. Tylko jeżeli chciałbym rekord, to bym musiał 10, kurde, procent dalej być, żeby to zrobić. A ja nawet 5% dalej nie umiem. Okej. Nie. Ogólnie trudne jest trafienie tym green orbem tam w to miejsce, gdzie trzeba w jednym bloczku kliknąć. Ale reszta później jest łatwa, oprócz takiego czegoś, że tam trzeba później trochę, bym to nazwał, że spamić, bo to inaczej się nie uda. Nie. No nie, Jezu, ale to trzeba w dobrym momencie w ogóle tam kliknąć. To chyba na to jest jakiś półblok, nie wiem, co to w ogóle jest. I twórca to kurde zrobił tak, że po prostu to tak nadekorował, że to po prostu się nic widzieć w tamtym momencie wtedy nie da za bardzo, więc nie wiadomo, kiedy trzeba kliknąć jakby. A ja mam takie coś, że jak już dużo prób zrobię, to później nawet te najłatwiejsze rzeczy są dla mnie trudne. No na przykład takie coś, kurde. Wiem, że na to też jest jeden bloczek, no ale to jest łatwe. Aha, okej.
Nie! Jezu, ale ja tam doleciałem i widzicie sami, nawet nie wiedziałem, gdzie ja jestem, bo takie przedekorowane to jest. Aha, okej. To jest takie przedekorowane, nie mówię, że to źle, bo to bardzo ładnie wygląda, tylko chodzi o to, że to po prostu ja mam wrażenie, że twórca te... No nie! Widzieliście to? Tamten moment, właśnie te takie, gdzie się tak zmniejszała rura. Nie wiem, czy to w ogóle jest, ale na pewno to nie jest rura, ale cokolwiek. Po prostu tam, gdzie to było, to właśnie to było najtrudniejsze. I wreszcie w ogóle tam trafiłem. Dobra, więc lecimy znowu. O. Muszę się po prostu tam tego spamu nauczyć, bo to inaczej mi nie wyjdzie ten level w ogóle. A nie wiem, czemu jeszcze nikt nie stworzył takiego czegoś, że po prostu wyciął cały level i zostawił tylko boss fighta, żeby można było sobie potrenować boss fighta, bo boss fight według mnie jest najlepszy w tym całym levelu. Normalnie ja sobie słucham tej muzyczki na Spotify'u i gdyby się dało, to bym znalazł taką piosenkę, że jest tylko moment z tego boss fighta. To bym sobie w kółko słuchał. No, po jakimś czasie bym się w końcu znudziła, no ale to i tak jest fajny moment wtedy, że takie run, bu, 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 bu. Tak, dalej jest. Tak, dla ciekawostki na temat tej piosenki, to to jest jakby bym to nazwał, że taki remix Inferno, bo jakby piosenka się nazywa Slash Inferno, ale kurde, ale to nie znaczy, że to jest oryginalna wersja jeszcze, jakby tam są wszyscy twórcy ci sami, ale chodzi mi o to, że to jest jakby taki, bym to nazwał remix, dlatego że oryginalne to jest zwykłe slash i bym to nazwał, że takie bardziej wodne, a nie takie płomienne. I dlatego to się nazywa Slash Inferno, bo jest takie bardziej płomienne. I jak na przykład macie tam muzyczkę z tego intro tego levela, to po prostu w samej muzyczce tak nie jest, bo po prostu tutaj twórca przerobił trochę tą muzyczkę, ale w tym zwykłym slash to tak faktycznie jest. Więc jakby to jest taka ciekawostka dla was, jakbyście chcieli wiedzieć.
A. Tu, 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 tu. A. Tu, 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 tu. Może sobie Enable Rainbow Icon, Rainbow Icon in Editor, tak, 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 Rainbow Shortcut, Pastel Rainbow, nie, nie, nie. Ryga, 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 ryga. Rainbow preset. A to są jakieś presety, nie wiem, co to w ogóle jest, ale dobra. Tu, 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 tu. Uuu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Po prostu ten moment jest nieznośny. Dobra, teraz testujemy ten preset. A to jest taki o preset, dobra. No to jest git. Taki jest najlepszy według mnie. Dobra. <laughs> Chyba na dzisiaj już sobie Skeletal Shenanigansy odpuścimy, ale wam też przy okazji pokażę ten o. I jak widzicie, tutaj mamy tą muzyczkę slash, po prostu slash. A tutaj mamy slash inferno. Inferno. A tutaj slash. <laughs> Sorry, że to jest unnamed. Już tego nie mogę zmienić, bo to jest udostępnione. Aha. No i ogólnie level się według mnie prezentuje dosyć layoutowo, ale jest nawet spory, nie pytajcie o tego. Więc wam po prostu pokażę, jak się w to gra. Okay. Dobra.
No i jak widzicie, tam po prostu jest dosyć wave'owo i tam po prostu do końca całego levela a będziemy lecieć na wave'ie. Więc to po prostu jest taki level na wave'a. Jeszcze ogólnie, jeżeli macie Geometry Dasha, to możecie sobie sprawdzić i w sumie nawet jeszcze wam w tym filmiku pokażę taki level <laughs> jak Wave Challenge. Bardzo jest trudny. Jakby wiem, że da się go przejść, ale i tak go nie umiem. Po prostu udało mi się to jakoś załatwić. Ale i tak to dla mnie jest za trudne, żebym to mógł przejść. Więc po prostu jeżeli ktoś to faktycznie przejdzie, ten Wave mój challenge, to naprawdę go pochwalę. A może nawet napisać w komentarzu, a ja mu mogę odpowiedzieć, chociaż nie będzie komentarzy pewnie, ale okej. Właśnie ten moment jest najtrudniejszy. Tam masz dwa bloczki na przelecenie na wave'ie na przed najtrudniejszy... Co to było? Na przed najtrudniejszej szybkości. Więc tam trzeba po prostu idealnie trafić. Ja szczerze nie wiem, jak ja tam przeleciałem. No ale no jakoś tam zrobiłem to. Jest, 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 jest. Tak, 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 tak. Jest, dobra, przeszedłem to. I widzicie, jakie to jest trudne, więc jeżeli ktoś to też przejdzie, no to bardzo brawo, jakby naprawdę pochwalę was, no bo to jest bardzo trudne. To też jest trudne. Nawet widzicie, try to beat this. Spróbuj to przejść.
Run. Run.
No, to jest trudne bardzo. Dobra. To run już powoli jest trochę wnerwiające. Nie wiem, czy wy też tak sądzicie. Jakby co, to nie wiem, czemu mam włączone hitboxy tak normalnie, a nie na praktisie. I nie wiem, jak to wyłączyć, bo mam 50 modów chyba zainstalowanych. No ale dobra, no. Nie, dobra, to za trudne. Mogę wam pokazać w edytorze, jak to wygląda. No i więc takie patrzcie.
Run.
No i to już jest koniec. Więc ogólnie to jest według mnie bardzo fajny level. Tutaj nic nie ma właściwie. Speed. To też jest fajny level. Tylko wam przy okazji... Czemu ja tego nie udostępniłem? O co chodzi? A, chwila. More speed. Kurde, no nie. No dobra. Jakby nie umiem tworzyć takich po prostu levelów. Tylko czasami jakoś muszę dobrać jakąś muzyczkę, żebym mógł to zrobić. Cute music też wam pokażę. I to też jest dosyć trudne. Okej. Nie dobra, bo tutaj nic nie ma. No i ogólnie no to już chyba jest tyle na dziś. Tutaj nie wiem, co to w ogóle jest nawet. Ale jeszcze wam pokażę. Czemu to mi się nie zapisało? No, nie dobra. Regwilawa 2. Jest bardzo trudny level. Jakby teraz wcale nie jest trudny. Ale po jakimś czasie się robi trudny. Na przykład już tutaj jest dosyć trudny. No i właśnie to jest trudne. Nawet już wam nawet już tam było napisane what? No czyli to, no tak, no co, no to po prostu to jest trudne, no. <laughs> Gra tego nie ogarnia. Nie no, ogarnia, no. Aha, czyli tam już nie da się tak zrobić. Dobra, fajnie, zarąbiście, nawet nie o to. Bo ja tam jeszcze nie jakby ja tam jeszcze nie doszedłem w ogóle. No ale no, to jest w każdym razie trudne.
Co to jest? No jak? Nie, <laughs> nie no co to w ogóle? Jak ja tego ogarnąć nie mogę, co? No tak się już grę nawet zbugowałem, nie wiem, co ja odwalam. O, no widzicie? Proszę bardzo, perfekcyjnie. Tu, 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 tu. Co? Nie, dobra, nie pytajcie, ja po prostu nie jestem aż taki dobry jeszcze w tą grę. Nie no, żartuję przecież, ja jestem zarąbisty w tą grę. Ale wiecie, na przykład są ludzie, którzy mają po 8162 godziny. A ja mam tylko 600. Ale i tak to wciąż jest dużo. W sumie. Jakby tak przyznaję, 8 godzin to jest zdecydowanie za dużo. Bo to jest jakieś 14 lat grania. A ja w to gram tylko 2 lata. Ale grę mam od 4. Dobra, ostatnie 3 attempty. 2. 1. Ostatni attempt. Dobra, koniec. A więc tak, to już jest koniec tego odcinka. Widzimy się w Wait. Go 52. Okej. Oh my god. Planners. O! Kilimanjaro! Nieźle, nieźle. Co jest? Zenraj, rok temu. Okej. Mój fan... Nie wiem, co on robi. Akcept, no dobra. No, niech będę miał friendów, no co mi szkodzi jakby. Okej. No nawet to się... Okej. Kubeczek GD, on jest... On ma YouTube'a, o nieźle. On jest z Polski, tak jakby. Elo. Elo. Sand. No, proszę bardzo. A Akusi, to jest mocny typ.
No dobra, może nie aż tak, ale teraz sobie wejdźmy tutaj i scores. I friends. Kubeczek jest najlepszy. On ma 11 tysięcy diamentów. Ja nie wiem, jak on to zrobił. Więc okej, to już jest koniec nagrania. Widzimy się w kolejnym.